Jeżeli szukasz sposobu, w jaki mógłbyś obniżyć temperatury w swoim laptopie, zyskać troszeczkę na wydajności, a nawet kilka minut pracy na baterii, to jest materiał dla Ciebie. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Zmaslo. Dzisiaj zajmiemy się undervoltingiem, czyli procesem, który pomoże nam osiągnąć te cele, które wymieniłem we wstępie tego materiału. Tak więc, co to jest ten undervolting? Undervolting to proces, w którym staramy się maksymalnie obniżyć napięcie procesora, utrzymując przy tym fabryczne zegary. Co ważne, jest to proces całkowicie bezpieczny i nie da się w ten sposób uszkodzić naszego sprzętu. Oczywiście undervolting procesora możemy wykonać również na naszym komputerze stacjonarnym, jednakże moim zdaniem w przypadku laptopów mamy tutaj zdecydowanie więcej profitów. Do tego materiału wypożyczyłem dwa laptopy, jest to HP Pavilion 14 oraz HP Omen 17, tak więc mamy tutaj ultrabooka i laptopa gamingowego, co za tym idzie mamy procesor niskonapięciowy oraz procesor wysokonapięciowy. Oraz pokażę Wam, jak taki proces wykonać za pośrednictwem dwóch programów, Intel XTU oraz ThrottleStop. W Waszej głowie mogło pojawić się takie pytanie, że skoro tylko obniżamy napięcie i nie ruszamy nic z zegarów naszego procesora, to skąd może wziąć się ta większa wydajność? Otóż racja, nie zawsze będziemy mieli większą wydajność naszego laptopa. Bardziej ta wydajność będzie taka jednolita, stała, bardziej unormowana, jednakże w wielu przypadkach również możemy nieco na niej zyskać. Po pierwsze, obniżając napięcie na procesorze, procesor pobiera mniej mocy. Co za tym idzie, tutaj z automatu powinniśmy nieco zyskać na czasie pracy na baterii. Przykładowo w laptopie HP Omen procesor może pracować powyżej 45 W tylko przez określony czas. Tak więc my, obniżając nieco napięcie, powodujemy, że procesor pobiera mniej mocy. Co za tym idzie, może ustawić wyższe zegary, pobierając przy tym cały czas 45 W. Czyli tutaj zyskamy troszeczkę na wydajności, ponieważ mamy wyższe zegary. W przypadku ultrabooków i laptopów gamingowych możemy również obniżyć nieco temperatury, więc tutaj wydajność może pojawić się stąd, że właśnie przez niższe temperatury nie będziemy wpadać thermal throttling, bo właśnie nasz procesor będzie troszeczkę chłodniejszy. Warto tutaj wziąć pod uwagę również to, że póki co na ten obecny moment nie bardzo da się przeprowadzić undervolting procesorów mobilnych od AMD.
Nie ma obecnie żadnego softu, który umożliwiłby to zorganizowanie w prosty sposób. Dlatego dzisiaj prezentuję Wam jedynie laptopy z procesorami Intela. I dam Wam jeszcze jedną taką wskazówkę. W przypadku laptopów gamingowych możemy jeszcze bardziej obniżyć temperatury naszych laptopów, decydując się na undervolting dedykowanej karty graficznej. Ten proces wygląda dokładnie tak samo jak w przypadku komputerów stacjonarnych, dlatego w tym miejscu odeślę Was do filmu, który kilka dni temu przygotował Kamil, jak właśnie zrobić undervolting karty graficznej. Ok, jak więc zrobić undervolting procesora? Skąd wiedzieć, o ile obniżyć napięcie? Tutaj moja propozycja jest taka, żeby zacząć od obniżenia o około 50 mV, przeprowadzić stres test przykładowo Cinebenchem R15. Jeżeli laptop będzie działał stabilnie, możemy obniżyć to napięcie o kolejne 10 mV, no i tak w koło Macieju, aż laptop zacznie działać niestabilnie bądź się zawiesi. No i wtedy wiemy, że dotarliśmy do limitu, jaki konkretnie nasza sztuka jest w stanie przyjąć. W przypadku laptopa HP Omen udało mi się obniżyć napięcie o 120 mV, w przypadku lżejszego HP Paviliona było to 70 mV. Teraz zobaczcie, jak przeprowadzić undervolting za pomocą narzędzia Intel XTU. Po instalacji Intel Extreme Tuning Utility uruchamiamy program. Następnie przechodzimy do zakładki Advanced Tuning i All Controls. W tym miejscu dzieje się cała magia undervoltingu, więc tutaj wybieramy, o ile mamy obniżyć napięcie na naszym procesorze. Ja wiem, że ten konkretny laptop bezpiecznie działa przy obniżeniu 120 mV. Następnie klikamy zatwierdź i undervolting został zastosowany. Jest tutaj pewna jednak zabawna sytuacja. Otóż Intel XTU nie wspiera jeszcze 10. generacji procesorów. Jednakże na ratunek przychodzi nam tutaj kolejny program, w moim odczuciu troszeczkę bardziej zaawansowany, o nazwie ThrottleStop. I tak wygląda jego konfiguracja. Po rozpakowaniu programu ThrottleStop wchodzimy w folder i uruchamiamy aplikację. Naszym oczom powinno ukazać się takie oto okno programu. Tutaj warto upewnić się, że mamy zaznaczoną opcję Speed Shift, która pozwoli nam lepiej zarządzać taktowaniem procesora. Następnie przechodzimy do zakładki FIVR. I tutaj już dzieje się cała magia. Po pierwsze musimy zaznaczyć sobie opcję, aby zapisywać napięcia natychmiast. Klikamy zatwierdź. No i tutaj już rozpoczyna się cały proces undervoltingu po kliknięciu opcji Unlock Adjustable Voltage. Tutaj regulujemy napięcie naszego procesora. Ja wiem, że ten konkretny laptop działa dobrze, gdy zdecydujemy się na undervolting na poziomie minus 70,3 mV. I to samo robimy dla CPU Cache.
I to samo robimy dla zintegrowanego układu graficznego. Po tym wszystkim klikamy zatwierdź. Niezależnie od tego, czy zdecydujemy się na undervolting programem XTU czy ThrottleStop, będziemy musieli zawsze przy starcie naszego komputera włączyć te programy, aby ten undervolting wszedł w życie. I teraz pokażę Wam, jak dodać ThrottleStop do autostartu. Zanim dodamy ThrottleStop do autostartu, warto jest wejść w opcje i zaznaczyć te dwie opcje, aby uruchamiało się zminimalizowane. Wtedy ThrottleStop będzie uruchamiał się tutaj automatycznie na pasku. Póki co możemy go wyłączyć. Wchodzimy w harmonogram zadań. Tworzymy nowe zadanie podstawowe. Wpisujemy nazwę. Ma być uruchamiane przy naszym logowaniu, tak abyśmy widzieli je na pasku. Uruchamiamy program. Wybieramy lokalizację ThrottleStop, czyli tam, gdzie nasz program się znajduje. Wybieramy execa. I teraz, co ważne, klikamy tą opcję, aby móc edytować jeszcze właściwości. Co ważne, musimy uruchomić ten program z najwyższymi uprawnieniami, jako że wymaga on uprawnień administratora i konfigurujemy to dla Windowsa 10. Następnie przechodzimy w warunki i odznaczamy tą opcję, aby program uruchamiał się zawsze, niezależnie od tego, czy działamy na baterii, czy nie. Przechodzimy na zakładkę ustawienia i odznaczamy te dwie opcje. Klikamy OK. Następnie tutaj na liście zadań możemy znaleźć nasze zadanie, klikając T. Mamy tutaj ThrottleStop. Klikamy dwa razy. I teraz możemy w prosty sposób sprawdzić, czy nasze zadanie działa, klikając uruchom. I jak widzicie, ThrottleStop się uruchomił.
No i teraz to, co tygrysy lubią najbardziej, czyli wykresy z wydajności i otrzymanych wyników. Tak więc zaczynając od temperatur podczas pracowania programu Cinebench R20, możemy zauważyć, że o kilka stopni udało nam się obniżyć temperaturę w przypadku laptopa HP Pavilion. W przypadku laptopa HP Omen różnica nie występuje ze względu na to, że ten procesor cały czas pobiera 45 W, więc tutaj decydując się na undervolting zyskujemy troszeczkę na zegarach, ale procesor cały czas pobiera taką samą moc, no więc temperatury będą takie same. Przeskakując do Cinebencha R15, możemy tutaj zauważyć przewagę kilku punktów w przypadku obydwu laptopów. Nie inaczej zresztą jest w przypadku benchmarku Cinebencha R20. Pozostając dalej przy katowaniu procesora, zdecydowałem się wyrenderować film 4K na encoderze, który wykorzystuje tylko i wyłącznie procesor. No i jak widać, jesteśmy w stanie zyskać parę dziesiąt sekund, jest to w okolicach minuty, tak więc przy jeszcze dłuższych projektach na pewno zysk byłby zdecydowanie większy.
W przypadku mniejszego HP Paviliona zdecydowałem, że nie będę biedaczka katował tylko i wyłącznie CPU, no i też ze względu na czas, bo trwałoby to bardzo, bardzo długo. Zdecydowałem się na wykorzystanie QuickSynca, który obciąża jednocześnie zintegrowaną kartę graficzną oraz procesor. Tak więc w przypadku mniejszego HPK również widzimy zdecydowaną poprawę i krótszy czas renderu. Wrzuciłem tutaj również parę gierek, tak aby sprawdzić, czy tam jesteśmy w stanie zaobserwować jakieś poprawy. W przypadku malutkiego HPK widzimy 5 FPS-ów różnicy, w przypadku większego HPK 10 FPS-ów różnicy. Przechodząc dalej, mamy Shadow of the Tomb Raider na ustawieniach najniższych, czyli takich, które powinny bardziej ciorać po procesorze. No i rzeczywiście widzimy tutaj 3 FPS-y różnicy. W przypadku ustawień wysokich, bardziej obciążających GPU, jak widzicie, różnica zaczyna się zacierać i tutaj różnica na poziomie 1 FPS-a, myślę, w granicach błędu. W miejscu procesorowym w Wiedźminie 3 na ustawieniach wysokich widzimy delikatną przewagę podczas undervoltingu, 3 FPS różnicy. Natomiast w lesie, który jest miejscem graficznym, jak spodziewane zresztą, nie ma tutaj żadnej różnicy i wynik jest dokładnie ten sam. W przypadku gier widzimy tutaj czarno na białym, że w momencie, gdy gra jest bardziej procesorowa, jesteśmy w stanie gdzieś tam urwać te dodatkowe 2-3 FPS-y. Jednakże w grach, które bardzo mocno bazują na karcie graficznej, ta różnica będzie praktycznie nieodczuwalna. Jedyne co, to będziemy mogli troszeczkę obniżyć temperatury naszego procesora. No i na sam koniec dorzuciłem jeszcze benchmark Battery Eater Pro w wersji 2.7. Jak widzicie, jest to taka animacja, która wyświetla się za pomocą karty graficznej procesora. Jasność ekranu była ustawiona na 50% oraz laptopy były podłączone do Wi-Fi. No i w przypadku mniejszego HPK jesteśmy w stanie tutaj dodatkowo zyskać 14 minut. W przypadku większego HP Omena, no jest to różnica na poziomie 8 minut. Jeszcze małe sprostowanie. Niektórzy z Was mogą być zaskoczeni, że HP Omen wytrzymał dłużej na baterii. Pamiętajcie, że to jest Battery Eater, który mocniej obciążał CPU w przypadku mniejszego HPK, który pracował prawie cały czas na poziomie 80%, natomiast większy HPK miał zużycie na poziomie gdzieś tam 10-12%, stąd ta rozbieżność. Oczywiście Ultrabook będzie dłużej pracował w przypadku lżejszych zadań, takich jak przeglądanie internetu, no jednakże musiałem czymś obciążyć te komputery równomiernie, żeby mieć jakiś w ogóle odzew, czy jest jakiś zysk czasu pracy na baterii. Tak więc, moi drodzy, końcowe wnioski. Undervolting, czy warto? Myślę, że tak. Biorąc pod uwagę to, że nie wymaga to jakiegoś kosmicznego nakładu pracy z waszej strony, myślę, warto mieć laptopa, który zawsze troszeczkę dłużej będzie trzymał na baterii, no i będzie miał nieco lepszą kulturę pracy. Myślę, do tego użytkowników laptopów <laughs> nie muszę jakoś specjalnie zachęcać. Dlatego, jak sami widzieliście, myślę, warto się tym pobawić, jeżeli macie troszeczkę czasu. No i co? Udanego undervoltowania procesorów w waszych laptopach czy komputerach stacjonarnych.
Tyle z mojej strony. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie. BIOS.
Look at you. You're stuck in the fire, you just have to burn.